Posiadamy bardzo dobrze wyposażoną halę maszyn. Ten budynek, mamy nadzieję, że wkrótce zostanie stermomodernizowany, ponieważ obecnie składamy, złożyliśmy wniosek w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Jest to działanie trzy trzy, poprawa efektywności energetycznej z wykorzystaniem nowoczesnych rozwiązań, jeśli chodzi na przykład o fotowoltaikę czy też pompy ciepła. Zadanie to będzie polegało przede wszystkim na kompleksowej termomodernizacji zarówno ścian, jak i stropu dachowego. Zostanie zbudowana nowa sieć doprowadzająca instalacja gazowa. Ponadto nastąpi modernizacja kotłowni węglowej na kotłownię gazową. Te piece zostaną zlikwidowane, natomiast nowy kocioł gazowy zostanie zainstalowany. W ślad za tym oczywiście nastąpi również modernizacja sieci centralnego ogrzewania. Planujemy również wymianę oświetlenia elektrycznego na oświetlenie L E D owe, no i oczywiście z instalacją fotowoltaiczną. Ponadto w ramach tego zadania zaplanowano również wymianę okien, a także bramy wjazdowej. Hala maszyn posiada już bogatą historię, piękne tradycje, ponieważ kształciło się tam w minionych dekadach wielu ślusarzy, wielu mechaników i wielu specjalistów w innych pokrewnych zawodach. Jestem przekonany, że ta inwestycja pozwoli przede wszystkim zmniejszyć zapotrzebowanie na energię elektryczną, energię cieplną. Jest to dziś niezwykle ważne i istotne z uwagi na fakt, że wszyscy musimy patrzeć dziś ku przyszłości. Musimy dbać o środowisko naturalne, zmniejszać emisję gazów cieplarnianych, pyłów, no przede wszystkim po to, żeby ten bilans energetyczny był lepszy, ale by zapobiec zmianom, niekorzystnym zmianom klimatu, ale także po to, by dbać o nasze wspólne zdrowie. W imieniu Dyrekcji Powiatowego Zespołu Szkół w Chmielniku, grona pedagogicznego, całej społeczności szkolnej pragnę serdecznie podziękować zarządowi powiatu kieleckiego za udzielone wsparcie, bo dzięki temu możemy realizować wiele bardzo ważnych, istotnych dla nas zadań oświatowych, które umożliwiają rozwój naszej szkoły.